Moja kicia. Dałeś mi tego kota. Nie powiedziałem, że na zawsze. Nie będzie mieszkał w tym złomie. Masz tysiące kotów, zostaw mi jednego. Ja ci go tylko wynająłem. Potrzebny mi jest, zioło mi więdnie. Nie mówiłem, że ci dam kota. Po cholerę mnie tak rano budzisz. Moje koty nie śpią w autach. Zamknijcie się. Nie chcę mi oddać kici. Oddaj mu kota. Dał mi go. Oddaj. Popatrzcie, dlaczego umarła mi sadzonka? Bo wiewiura na nią naszczała. Muszę mieć kota do ochrony. Zostały mi cztery roślinki, tylko one mi zostały. Coś ci powiem. Jak coś kochasz, pozwól mu odejść. Jak wróci, jest twoje. A jak nie wróci, to nie. I wtedy wychodzi się na dupka takiego jak ty. Dawaj kota! Siedź w samochodzie, wypuść mnie, Ricky! Wywale drzwi, wypuść mnie! Oddajcie mi kota! I want that back eat Bubbles, idź stąd! Wyluzuj. Obudził mnie w środku fajnego snu, wkurzył mnie.